W dzisiejszym odcinku będę trollował graczy z najwyższą rangą w Fortnite, czyli Unrealem. Zaczniemy sobie od poziomu pierwszego i będziemy przechodzili aż do piątego, a każdy z nich będzie cięższy, więc koniecznie oglądajcie do końca. Jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, zostawcie łapę w górę pod tym filmem oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzakYT w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc, widzowie, zaczynamy naszą przygodę trollowania Unreal w Fortnite. Odpowiedziałbym całkiem bardzo znanego trolla, którego na pewno możecie rozpoznać po moim skinie. No i tym czymś, co jest pode mną. Oczywiście chodzi tutaj o trolla z busem bojowym, więc musimy zacząć od tego, że zdobędziemy sobie jakiekolwiek bronie. Najlepiej na początek shotguna. Tak, tylko coś mi tego shotguna nie chce dać. Mega. No więc zaczniemy sobie tego trolla od tego, że ja od razu stanę na busie bojowym. Na busie do odradzania, w sumie bardziej. I jak możecie zobaczyć, tutaj już jest pierwszy chłop, który o mnie nie wie. Powiem wam tak, ten troll to jest niesamowite. To działa prawie za każdym razem. Zobaczcie na to. Nieświadomy ziutek lutuje sobie właśnie tą bazę, wychodzi, niszczy sobie krzaka. Przypominam, że jesteśmy tutaj na Unrealu, więc naprawdę wszyscy gracze są mocni w tych meczach. A ja, widzowie, sobie siedzę, mam totalną chill bombę i jest pięknie. Wziął auto, no i odjeżdża. No to hasta la vista, kolego. Oczywiście moim planem jest to, żeby wyeliminować cały oddział, który podejdzie tutaj odradzać swojego kolegę. No widzowie, to jest szalony film, nie? To jest ogółem szalone. I pamiętajcie, oglądajcie do końca, bo to nie jest jedyny troll w tym odcinku. Będzie ich naprawdę dużo. Ej, tylko dobrze byłoby znaleźć pompę, no bo ja nawet pompy nie mam, człowieku. To jest lipa, to jest totalna lipa. Dobra, mamy taktikala. Zakupmy sobie jeszcze tylko dwie potki. Jedna oczywiście do uleczenia, a druga, żeby trzymać ją w ręce. Dobra, widzowie, tutaj na pewno ktoś zaraz przyjdzie. W tym czasie tak w ogóle dajcie znaka w komentarzu, jaką rangę macie wy. Ej, dobra, nie wiem, czy wy to widzicie, ale on idzie odradzać. Jasny gwint. Nie wie, nie wie, widzowie, lecimy z nim. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie mam pytań. No i tak oto pierwszy Unreal został strollowany. Jestem ciekawy reakcji tego ziomka. Chciałbym widzieć ją na żywo. Przyszła pora na drugiego trolla, czyli na zbejtowanie gracza medalionem. A więc, widzowie, troll numer 2, czyli troll na medalion. Zadanie jest proste, musimy wyeliminować tego bossa. W sumie jak tak teraz o tym myślę, to to wcale nie jest takie proste. Dobra, widzowie, boss wyeliminowany. Dobra, mamy to XD. Zabieramy medalion i moim celem jest teraz zwabić kogoś pod medalion i gdy ziomek będzie już szczęśliwy, no to wtedy go strolujemy.
Few minutes later.
Widzowie, patrzcie na to. Stawiam teraz pod ziemią ściany, żeby ktoś nie mógł tutaj totalnie budować. Że jak ziomek tutaj przyjdzie i będzie chciał zabrać mój medal, to on nie będzie mógł postawić żadnej ściany, przez co będzie w lekkim szoku. Proszę bardzo, nic nie będzie mógł postawić. Dajemy tutaj medal. Wyrzucamy jeszcze po kawałku maców, trochę amunicji. To musi wyglądać w taki sposób, jak ktoś by tutaj zginął. No i myślę, że mniej więcej tak wygląda. Więc czekamy teraz na gościa z Unrealem. Oho! Ty, idzie!
Dobra, już nie idzie, już nie idzie, już nie idzie. Panie kolego, co mi pan krzak niszczysz? Ej, dobra, chłop mi plan rozwalił, kumacie to? Chłop mi totalnie rozwalił plan. Ale na spokojnie, to i tak się uda. Widzowie, mamy krzak i teraz czekamy na jakiegoś ziomka. Piękny, darmowy medalion. Kto by się na to nie skusił? Ja myślę, że jakiś napocony ziomek z Unrealem na pewno się skusi. I nawet mam strefę, jest idealnie. Dobra, widzowie, pod ziemią też wszystko zabudowane. Jest, jest, jest! Jest ziomek! 3, 2, 1, siemano kolego, 0 ma leż! Jasny gwint. I tym oto sposobem kolejny chłop z Unrealem został, lekko mówiąc, strollowany. Wydaje mi się, że kolejny monitor gdzieś na świecie został właśnie rozwalony. Czajcie bazę, że on nie mógł tutaj budować ścian. Czajcie, że przez to, że ja postawiłem te ściany, chłop miał kartkę w ręce i nie mógł budować. Lecimy dalej. Nasze kolejne zadanie, czyli strollowanie graczy siedząc cały mecz w samochodzie. Tym razem robimy trolla, można powiedzieć, w stylu tajnych agentów. Dlaczego mówię, że akurat w stylu tajnych agentów? Ponieważ do tego trolla potrzebujemy jednej rzeczy. Mianowicie czarnego jeepa, czarnego suwa, czarnego samochodu, w którym będziemy siedzieli i czekali, aż jakiś Unreal do niego wejdzie, a następnie troszeczkę się zdziwi.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że pierwszy samochód mamy dokładnie przede mną, a drugi jest zaraz przy mieście. Ja myślę, że w jednym moglibyśmy przebić opony, żeby oni po prostu skupili się na tym. Ej, mamy przebite opony, wsiadamy do tego drugiego i do tego drugiego już nie zaglądną, tylko wiesz o co mi chodzi.
Wiem, po prostu wejdą do tego, który będzie w najprostszych słowach działał. Myślę, że to jest bardzo dobry plan. Ja w ekwipunku już podstawowe itemy mam, życie mam, wszystko mam. Wsiadamy do bryki i jedziemy.
Możemy podjechać pod to miasto, bo tutaj się biją. Ktoś na pewno będzie chciał uciekać jakimś samochodem, przynajmniej tak mi się wydaje. Ja na pewno bym uciekał jakimś samochodem z tej miejscówki.
Nie, Rafa, uważaj, bo tam gościu na dachu. Czekaj, co teraz zrobić? Ej, wywalę mu AWP może w łeb? Wychylam.
O, prawie ja dostałem.
116, 150, drugi jest koło mnie, jest 90. Co się dzieje?
Ej, mam tu chłopa.
A, jest, jest, jest. Leży jeden, leży jeden, mam go.
Tylko gorzej jak wyeliminujemy, wiesz o co chodzi. <laughs> Nie wiem, czy ja chcę wsiąść.
Pokonamy naszych potencjalnych Unreali, których mieliśmy, widzowie, strollować.
Czekaj, czekaj, dobra, bo myślałem, że ktoś do nas strzela. Możemy wejść do samochodu i po prostu na niego poczekać.
W takim razie troll na auto uważam za rozpoczęty.
Tylko problem jest taki, że w tym samochodzie mamy przebite nie opony. Mamy wybite szyby, przepraszam. <laughs> Wybite szyby mamy, zobaczcie. Ej, klepią się tu jeszcze.
Ty! Chłop wziął auto! Ale sportowe. Ej, biją się. Oni tu przyjdą. Widzowie, daję 25 sekund i oni tutaj są. No dobra, może 35, 45, do minuty.
O, kolejny dojeżdża tam, zobaczcie, a zobaczcie, mamy jeszcze tutaj motor. I pytanie, piszcie w komentarzu, co wybiorą? Czy wybiorą czteroosobowy, fajny, wysoki, duży samochód, czy motor? O, jeszcze jeden leci, tu normalnie coś za darmo chyba rozdają.
Ej, weźcie sobie samochód, ludzie, ludziska!
Ej, nad nami tutaj, stary, tu jest gościu.
Bo jak on nie weźmie tego samochodu, to ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Czyżby? Czyżby? Czyżby wzięli?
On uciekł tam, no nie wytrzymam. A dalej tutaj mamy gości na górce. I jeszcze jeden jest. No nic, no chyba trzeba będzie go przestawić znowu jakoś w fajne miejsce.
24 hours later.
Ej, zeszli!
Ej, ej.
On weźmie to auto. Zobaczysz, zobaczysz. Ja mógłbym go teraz uwalić za wupy. Ja cię kręcę, nie. Oni wezmą drugie, a oni wezmą to... Co tu się dzieje? Co tu się, widzowie, dzieje? Słuchajcie, jak chcecie dobić Unreala, ubierajcie szarą bohaterkę i wsiadajcie do auta. To jest najlepsze, co można chyba zrobić.
My najlepsze, co możemy zrobić, to teraz dojechać do strefy, żeby nie zginąć, ale ja zaraz będę... Oj, trochę do nas biją, ale to nic.
Ty zostaw moją szybę, ziomuś.
Ej, wsiadam, wjeżdżam tutaj.
Powiedzmy, widzowie, że to się może udać. Bez żadnej szyby, ale damy radę. Bo jak nie my, to kto?
No nie no, z przodu jest szyba.
Ej, mamy kolejną strefę. My siedzimy cały mecz w samochodzie. To jest chore.
O, goście tutaj, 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 goście. Oby nas nie widzieli.
Ej, ale jakby wychylił, jakby stanął w miejscu. Ej, moim zdaniem to jest totalnie niesamowite. No jakim cudem sobie siedzisz? Tutaj jest ktoś w boksie, tu jest leci kotwiczką. Te chłopy do niego nawalają z krzaka, a my tu siedzimy. Widzowie, my tu siedzimy, mamy... Co jest? Nie, dobra, to jest za mocne. Ja przypominam, że my gramy na Unrealu. To nie jest jakiś casual, to są Unreale, widzowie.
Ej, ja się boję tej snajperki, że zaraz... Ja tu już klikam prawie kontrol, żeby zmienić... Nie, no nie! No nie! No nie!
Co tu się dzieje najlepszego? Ej, to jest niemożliwe. Nie, ja w to nie wierzę. Ej, nie wiem, czy ty w to wierzysz, co widzisz. Ja w to szczerze nie wierzę.
Wiesz co, mogłeś mu to AWP załadować temu gościowi. W sumie to by było dobre podsumowanie tego podejścia.
Mógłbym, ale lecimy tutaj jeszcze dalej.
Mamy strefę.
No właśnie, <laughs> właśnie widzę. Ej, co się dzieje? Co tu się dzieje? Ja chcę kogoś, widzowie, wyeliminować tylko w taki sposób, naprawdę. Snajperka w głowę z auta i jest GG.
Tam są chyba dwa składy. Tu jest jeden i my. Czyli dwie jedynki chyba będą, nie?
Nad nami, obok nas, obok nas, obok nas. On jest chyba za tym kamieniem? Tu obok?
Ta, jest. Dojechali go.
7 osób do końca, my cały czas w samochodzie. Tutaj ziomek sobie tak oprzechodzi. Ty, a jakbym go teraz... Uwalili go?
Tego drugiego. A.
Czekaj, będzie się leczył. Leczy się. Leży, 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 leży! Co tu się dzieje? Dobijam ziomka. Dobra, mój dobity, dobity Unreal, pokonany.
Dobra. Ajajaj, akurat tam mi nie dało tylko ściany, nie?
Ja akurat nie mam matca, w tym jest problem. Ja chcę te macy, daj mi tylko te macy, daj mi tylko te macy. Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Dobra, mam full. Dobra, mamy to, lecimy do kolejnej próby. Przyszła pora na zadanie numer 4, czyli może wystarczy tutaj słowo rura. A więc widzowie, kolejnym trolem jest troll na rurę. Czyli wydaje mi się jeden z prostszych. Rafa, co to za poduszka?
<laughs> Ja nie wiem, nie chciałem tego zrobić, ale na szczęście wszystko gra.
Widzowie, może się wydawać, że jest to jeden z prostszych trolli. W sensie, to jest jeden z prostszych pod względem wejścia na tą miejscówkę. Bo mamy tutaj rurę, mamy tutaj Rafę, mamy tutaj, widzowie, oczywiście mnie. I naszym zadaniem jest pokonać gości, którzy nieświadomi wejdą tutaj, będą chcieli sobie otworzyć safe, pewnie już się będą tam cieszyli, ale my wtedy kolegom lekko humor popsujemy i wydaje mi się, że oni już się strzelają, co? Nad nami.
Właśnie wygląda na to, że to boty chyba strzelają do nich, tak bym powiedział, bo jeszcze ten bot nie dostał nic, a zbliża się do wyjścia przy Grand Hotelu. Po minimapie możecie zobaczyć, czyli oni są na zewnątrz prawdopodobnie i w sumie dobrze, bo pewnie nie słyszeli, jak ja wpadłem tutaj do dziury.
Nie słyszeli też pewnie twojej poduszki, więc mamy naprawdę duże szczęście. I tak przy okazji, widzowie, dajcie znaka, czy was kiedyś ktoś trollował taktyką na rurę, albo czy jakąś inną, albo czy wy ludzi tak trolujecie. No ja jestem ciekawy, czy Unreale się na to dadzą zrobić. Ej, co mnie leczy?
Ja miałem jedną jagódkę i stwierdziłem, że ci dam. No mam nadzieję, że to jakoś nie zdradziło. I zobacz na medal. Zobacz, gdzie jest medal dalej, nie? On to jakby dojeżdża tych gości, którzy są w lesie.
Widzowie, nie wiem, co ten medal robi, ale w tym miejscu bota jeszcze nie widziałem. Chyba że oni go jakby wywabiają go z ukrycia, żeby łatwiej go porobić. Nie wiem, ale na nich czekamy. Ej, dobra, dobra, czy ty to widzisz? Bot jest pokonany, czyli oni będą do nas teraz szli. Stary, wiesz o tym.
Tego się trochę obawiam. Mam nadzieję, że nie wezmą tego zlecenia, bo da się tu wziąć zlecenie. Wtedy będą wiedzieli, że my na pewno tu jesteśmy. A tak, no to w sumie uciekliśmy czy coś takiego. No sami zobaczmy.
Zbliżają się. Krok, proszę, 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 uwaga! Czy troll na rurę okaże się najlepszym trollem na Unreali? Zobaczmy. Okej, coś za wolno wchodzą, chyba widzą nasze...
Jest, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Dawaj, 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 wbijamy się w niego, stary, lecimy! Jestem! Leży, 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 leży.
Ale wiecie, co nam najbardziej pomogło? Moim zdaniem najbardziej nam pomógł drugi medal, który tu dojeżdża.
Aha, że oni byli w stresie, chcieli szybko to zrobić, no ale niestety spotkali się z trollem na rurę. Podchodzi, podchodzi, kolega od trolla na rurę. Gdzie on jest? Na rurze, <laughs> na rurze. 50 dostał. Za ścianą, edytuję, 28, wbijam się w niego z SMG-ka. Czekaj, czekaj, wskoczymy, wskoczymy, trzymam ścianę.
Aha, dobra, ja mam rozwalać, okej. <laughs>
Edycja, pompa, leży, mamy to. No i oczywiście ostatni sposób na strollowanie Unreali, którym będzie nic innego jak Skybase. A więc widzowie, przyszła pora na ostatni troll, który mam nadzieję będzie najlepszy. Jest to oczywiście Skybase.
Słuchajcie, widzowie, ja już lecę do góry, ale w sumie to już nie muszę lecieć do góry, bo już jesteśmy na maksie. I co ciekawe, zobaczcie, najwyższy szczyt przed nami. Wydaje mi się, że powinno się jeszcze dać budować do góry. Ja nie wiem, dlaczego tak nisko.
Ogółem wydaje mi się, że taki... Ej, czekaj, co? Czy my jesteśmy w ogóle na wysokości... Dobra, stary, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale to serio jest maks... Ej, aż to... Co? Widzowie, nie wiem, jakim cudem to jest maksymalna wysokość, ale oczywiście robimy Skybase'a na Unrealu. Jest to chyba, Rafa, nasz pierwszy Skybase na tej randze. Tak mi się wydaje, nie robiliśmy jeszcze Skybase'a tutaj.
Wiesz co, wydaje mi się, że na rankedzie jeszcze nas tutaj nie było. Ej, i patrz na strefy, my tu możemy chwilę nawet ze strefą pobyć, w razie czego będziemy musieli się cofać do tyłu, ale dymy.
Ej, bez kitu, dobra, widzowie, ta strefa z jednej strony jest fajna. Ej, co robimy? Idziemy, nie? Bo ty zginiesz, nie mamy za dużo leczenia. Ja cię kręcę. Ej, dostaliśmy najbardziej przypałową strefę, jaką mogliśmy chyba dostać, ale zarazem najciekawszą, jaką mogliśmy. Dobra, to jest beka ogółem.
Moim zdaniem to jest mega dobra strefa, dlatego że będziemy mieli masę maców, a później będą, aha, muszę wejść do strefy. Później będą te przechodzone strefy, więc wtedy będzie jeszcze więcej maców potrzebne. Więc moim zdaniem mamy mega farta, chyba że nas ktoś tutaj zauważy, bo jesteśmy dosyć na wysokich górach.
Ja ogółem, powiem ci, Rafa, jedną rzecz, ja nie wiem czemu, ale mam dziwne przeczucie, że możemy dostać AWP. Serio, taki niepokój we mnie się teraz pojawił, że możemy dostać AWkę, ale widzowie, oby tak się nie stało. Dobra, wracamy i to kolapsujemy, nie? A, dobra, czekaj, ja to edytuję. Okej, widzowie, kolapsujemy.
Nigdy nie robiłem takiego skybase'a, serio.
Ej, ale to naprawdę nieźle wygląda. Ktoś nas niby podwala, ale cofnijmy się może tutaj. Ej, zawsze możemy zejść i wyeliminować tych ziomków w razie czego.
Zawsze O, ty, dobra, dobra, jestem, okej, na spokojnie przelatuję dalej, ja jestem, a ty?
Jestem, jestem, tu jest ziomek. Czekaj, gdzie ten ziomek jest?
W sensie ja jestem na skybase'ie, ja żyję, jakby co.
Dobra, to ty się cofaj. A wiesz co, jest to... Tylko skąd on strzelał? Ja bym chciał wiedzieć, skąd on... A, jest ich dwójka, więc uwaga. Ty, ale oni nie wiedzą o tobie. Oni o tobie nie wiedzą, stary. Oni tylko wiedzą o mnie.
O, weź ich tam zajmuj, weź ich tam zajmuj, ja tutaj chilluję. No widzowie, to są Unreale, nie? Więc te chłopy są naprawdę napocone. Chociaż oni mogą myśleć, tak jak Rafa mówi, że nas już tutaj nie ma. Ja cię kręcę. Co tam się u ciebie dzieje?
No stary, powiem ci tyle, że twojego Skybase'a w ogóle nie widać. Tego w ogóle, totalnie w ogóle nie widać ode mnie. Widać tylko i wyłącznie twój nick. To jest mega dobre, naprawdę. I jeszcze ta strefa jest idealna pod to, żebyś teraz przechodził.
Ja cię kręcę. Co ciekawe, no te chłopy mnie skolapsowały, ale wracam, wracam, wracam. Widzowie, ja się nie dam. Ja jestem mistrzem skybase'ów. Ja zrobiłem w życiu tyle skybase'ów, że nie jest mi straszne robienie skybase'a na jakimś tam Unrealu. No w ogóle, w ogóle. A tak serio to trochę jest, ale nie mówcie nikomu, dobra?
Ja powiem tyle, że biorę tutaj bandaże i w razie czego wychodzę jeszcze raz tam do zakrzaka, bo tych chłopów już tutaj nie widać, więc oni być może dali sobie już spokój.
Najlepiej właśnie, gdyby oni się bili między sobą czy coś. Ej, ja tam chyba widzę ziomka? Ale nie wiem, czy to jest ziomek. Nie wiem, widzowie, możliwe, że to był chłop, możliwe, że nie. Ja wam to pewnie przybliżyłem. 7 osób do końca meczu. Odjąć mnie i Rafę, to jest 5. Widzowie, strefa wyrusza. Czekaj, czy ja mam max high'a? Nie mam, więc może sobie tutaj podbuduję. Ty, oni mnie tak trochę O, dobra, mamy maxa, idziemy. Czy ty kogoś tam widzisz?
No wiesz co, ja ich będę zajmował, stary, ja ich będę tutaj na dole zajmował. Nie idź może tak, aha, w sumie idziesz równo ze strefą. Myślałem, że idziesz za szybko. Wychodzę tutaj na jump pada.
Rafa, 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 kolapsują, kolapsują, kolapsują. Skolapsowali mnie niestety, ale ja idę na górkę i robię dalej Skybase'a. To jest mój plan.
Ta, ja wiesz co, ja właśnie się tak zastanawiam, co ja powinienem tutaj zrobić. Chyba musimy wyjść nad nich i jeszcze raz to pociągnąć, tylko szkoda, że oni są w dwójkę.
Stary, ja tu robię Skybase dalej. Zobaczysz, że ja to zrobię, obiecuję.
No ja niestety już jestem, no, w lobby.
Dobra, oni widzowie zeszli. Ej, Ło! Ty to widzisz? Chłop normalnie tam przelatuje.
Dobra, teraz wyłaź tam do góry, stary, na ten daszek wybudowany i robisz to. Tylko pamiętaj, że to zabiera po 5 albo po 8 już.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Ej, podoba mi się to, widzowie, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej z tematem. Ej, może ja bym sobie to tak zrobił? Ja cię kręcę. Co się dzieje? Ej, to jest pogwizdane. Tak szczerze, to jest pogwizdane. O, ty ziomek, zostaw mnie! Wygląda to dobrze, Rafa. Spokojnie, spokojnie, A może nie tak Ty ziomek, nie kolapsuj. Ej, po co on mnie... Co ja mu zrobię? Stary, czemu oni mnie tak kolapsują? Widzowie, składam ich za to, że mnie kolapsowali. Ej, spadli na dół, biją się tam. To jest moja szansa, żeby wyjść na HG, chyba?
A da się tam jeszcze trafić na tego Skybase'a? Chyba ciężko.
Czekaj, ale wyjdę do góry. Widzowie, moim celem teraz jest po prostu wygrać ten mecz.
To są ostatnie dwie osoby.
Oj, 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 widzowie, oni chyba chcą HG wziąć. Daję mu pompę 29. Daję mu pompę białą ma. 50 biało. Ja to robię, ja to robię. Do góry, pompa w łapę, bo...
Nie wierzę, nie wierzę, Rafa, nie wierzę. Widzowie, robimy to. Dobijam ziomka. Nie, czemu spadł na dół? Dobra, trudno. Albo nie trudno, ja po to zejdę. Pizza, pompa 6.
Dawaj.
Ziomek schodzi 25. Tylko nie mam ammo, nie mam ammo, nie mam ammo.
Dawaj go.
Ej, czemu ja nie mam amunicji? A, i strefa pod górę, wiedziałem. Ej, dobra, ryzyk, fizyk, wychodzę, pompa, HG, HG moje. Moje, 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 mamy to. Wyjdź, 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 wyjdź. 70, wyszedł do góry. Na spokojnie. Oj, no nie. Najwidoczniej Skybase na Unreali nie działa.